Boże, dlaczego?
I zapadam się w sen.
Drodzy Państwo, to są właśnie pomysły Kosy, który jest reżyserem tego wszystkiego.
Nie, to był mój pomysł. No dobra, wpadliśmy z Kosą jednocześnie na ten pomysł, kochani. Chopin, Chopin. Pozwolę sobie na zagraniczną wymowę tego tytułu. Nowy film Michała Kwiecińskiego już w kinach od tego weekendu.
Przywłaszczenie kulturowe, Francuzów parodiujesz, zawsze Niemców parodiujesz tutaj.
<laughs> Czekaj, czy można dostać... A właśnie, a tak, to prawda, ale też kiedyś parodiowałem Japończyków.
Tak.
Nie wiem, czy dostaniemy żółtego... Tego nie.
Jak Japończyków to na pewno. <laughs> Dobrze, już.
<laughs> Żółtego dolara nie, no może nie dostaniemy. Szanowni Państwo, czy warto iść na film Chopin, Chopin? A właściwie tam jest wykrzyknik na końcu, czyli czy warto iść na film Chopin, Chopin? O tym dziś w programie.
Oh, I see a man at the back, as a matter of fact. His eyes are as red as the sun. And the girl in the corner, let no one ignore her, 'cause she thinks she's the passionate one. Oh, yeah, it was like
Nie jestem sam. Mam w Paryżu 2000 przyjaciół.
Jesteś?
the music was soothing.
Właśnie dlatego potrzebujesz 2000 przyjaciół.
Słuchaj, zaczęło się teoretycznie dobrze, bo tak.
Mhm.
Pamiętam, że chwaliliśmy obaj Michała Kwiecińskiego za film Filip.
Mhm.
Pamiętam, że chwaliliśmy obaj Eryka Kulma za rolę główną w filmie Filip Michała Kwiecińskiego.
Tak.
No i ten duet spotyka się ponownie na planie filmu Chopin, Chopin, bo wykrzyknik jest na końcu, więc <laughs> tak będziemy właśnie tak robić.
Będziemy zawsze krzyczeć, jak będziemy mówili o tym filmie. Po polsku, ważne, tak.
No i no jest problem, znaczy <laughs> to nie jest zły film, ale jakiś bardzo dobry też chyba szczególnie nie jest.
Znaczy właśnie to jest cały problem z filmem Chopin, Chopin.
No. Chopin, Chopin!
Tak, to jest właśnie problem z tym filmem, że on jest dosyć przeciętny i ja za bardzo nie wiem, jak go recenzować, wiesz, bo
Ale przeciętny czy nijaki?
wiesz co, ja jednak będę bronił roli Eryka Kulma, ja lubię tą rolę, tak.
A ja absolutnie nie.
Natomiast ten film jest, no właśnie widzisz, ja go nie mam za co skrytykować tak mocno, bo tak, mi się podobają zdjęcia Michała Sobocińskiego tutaj, tak, który zresztą zrobił wspaniałe zdjęcia do Filipa.
Mhm.
Uważam Michała za jednego z najciekawszych operatorów. Piotr Sobociński, jego brat, no Piotr Sobociński senior, jeżeli mamy juniora, no to senior jego tata, no to jest naprawdę, to są wybitni operatorzy, cała rodzina. Kwieciński w Filipie, znaczy Kwieciński jest głównie producentem, tak? Natomiast w Filipie pokazał też, że ma rękę jako reżyser.
Zresztą ja lubię jego taki film Jutro pójdziemy do kina, pamiętasz? To był bardzo poruszający film.
No, ale tam był znakomity Stawińskiego scenariusz. To był świetny, godzinny film, którego akcja telewizyjny, którego akcja się rozgrywa w przededniu wybuchu II wojny światowej.
Tak, tak. Telewizyjny. Tak, tak. Tak. I ja mam takie wrażenie, że właśnie idealnie, że mówisz o scenariuszu, bo myślę, że Chopin, Chopin to jest film, który ma właśnie nijaki trochę scenariusz Bartosza Janiszewskiego. I to jest chyba największy błąd tego, znaczy największy minus tego filmu to jest jego scenariusz, co przy takim filmie nie powinno się zdarzyć, bo tutaj prawie wszystko gra. Znaczy jest klimat, są świetne zdjęcia, jest pokazany i Paryż w sposób klimatyczny.
I muzyka Chopina.
Muzyka Chopina, o której no nie wolno przecież krytykować, jak jest, bo jest, no oczywiście każdy z nas bardzo lubi muzykę Chopin, Chopin.
Nie, ja bardzo lubię muzykę Chopina, bardzo cenię.
Natomiast właśnie ta historia, która tak z jednej strony, ona nie jest kartkowaną biografią, czego ja nienawidzę, tak? Czyli taką przerzucanie urodził się, troszeczkę jest, ale wiesz, urodził się, wychowywał się i umarł, tak?
Trochę jest, trochę jest.
Tego nie ma.
Nie no, bo tu odcięto, urodził się i wychowywał się, tylko był w Paryżu, cierpiał,
Cierpiał. Znaczy to jest cierpiał.
różni ludzie do niego przychodzili, jedni byli dla niego mili, inni byli mniej mili, jedni mu zazdrościli, jak Liszt, inni mu mniej zazdrościli, kobiety go kochały, on tak cierpiał, cierpiał, komponował, występował, cierpiał, umarł, koniec, nie?
Tak. I cierpiał. I cierpiał. I właśnie to jest film o jednym długim cierpieniu, tak? Chopina, który jest chory, który też ani nie do końca czuje, żeby on tą swoją chorobę przekładał na swoją muzykę, ani nie czuje tego, żeby ta jego choroba jakoś budowała tą postać. To jest też mój problem z tym filmem, że ta postać nie jest budowana. To znaczy, ja nie widzę gdzieś jakiejś przemiany, nie musi tutaj być jakiejś radykalnej przemiany, ale z drugiej strony na obronę tego filmu, no nie powiem tak strasznie, że nie ma Adamczyka w nim, ale wiesz, ale chodzi o to, że nie jest cukierkowy ten film, bo z Adamczykiem ten film o Chopinie był dosyć cukierkowy jednak.
Mhm. Mówisz o filmie Jerzego Antczaka Chopin Pragnienie Miłości, więc ja sobie przypomniałem film Chopin Pragnienie Miłości zaraz po tym, jak obejrzałem film Chopin, Chopin.
Tak, tak. Mhm.
I powiem ci, że nagle film Antczaka, który miał fatalną prasę, pamiętam jak się pojawił na ekranach, zaczął mi się wydawać dużo lepszym filmem. Przede wszystkim dlatego, że chociaż Antczak popadał w straszliwy banalizm, to jednak Antczak, co by o nim nie mówić, to jest reżyser, który ma wyobraźnię prawdziwego filmowca, ale taką, wiesz, staromodną wyobraźnię, takiego człowieka, który no, może nie był polskim Davidem Leanem, ale jak sobie przypomnisz Noce i dnie, prawda, no to to jest po prostu kawał kina, szczególnie jak właśnie popatrzymy sobie na wersję kinową, a nie tą najpopularniejszą wersję serialową.
Mhm. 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 No tak, tak, oczywiście, oczywiście, że tak.
I tam też było kartkowanie biografii od pewnego momentu. Tam to było rozszerzone o kapitalne sceny warszawskie. Ja jestem wielkim fanem na przykład tam Janusza Gajosa w tym filmie, wiesz, i to było ciekawe.
Mhm.
Natomiast później postanowiono sobie za punkt główny tą relację między George Sand a Chopinem. Zresztą tak naprawdę to było trochę wywiedzione z Iwaszkiewicza, z jego sztuki, choć nie tak dobre. Miał swoje duże wady tamten film, ale był przy całej swojej banalności był jakiś.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że film Chopin, Chopin jakiś nie jest. Co paradoksalnie, teraz będę dokonywał bardzo dziwnej wywrotki, żeby bronić tego filmu, co paradoksalnie w erze streamingu może być jego wielką zaletą, ponieważ film, który jest tak naprawdę zestawieniem cierpień Chopina i kawałków muzyki Chopina, sprawnie nakręconych, sprawnie opowiedzianych, to może być właśnie taki fanserwis, taki film z fanserwisem, którego miłośnicy muzyki Chopina na całym świecie oczekują.
Mhm.
I podejrzewam, że ten film w streamingu będzie miał bardzo dobre wyniki oglądalności w Chinach, Japonii, w Peru, Brazylii, wiesz, gdzieś tam jeszcze i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Znaczy, wiesz, no, ja dlatego właśnie bronię tej całej wizualnej strony tego filmu, bo on jest naznaczony jednak stylem Michała Sobocińskiego, chociaż znaczy, coś, co też u Sobocińskiego było bardzo ciekawe, mówię tutaj o jego oku operatora właśnie w Filipie, jak ta kamera podążała za bohaterem, ona była dosyć dynamiczna. Tutaj jest kilka takich scen.
Jest, są takie sceny, to prawda.
I to, wiesz, jeżeli tutaj spojrzymy na kostiumy, spojrzymy na to, jak właśnie ulica francuska wygląda, spojrzymy na to, jak pandemia, tak, czyli zaraza, widzimy też zarazę na tych ulicach, to wszystko wizualnie się sprawdza.
Widzimy.
To wszystko jest bardzo wiarygodne i przenosimy się do tego świata. Tyle, że i znów, Kulm jako cierpiący Chopin uważam, że robi dobrą robotę jako cierpiący Chopin, tylko ja nie widzę nic więcej w tej postaci. To znaczy,
A to ja ci odpowiem tak. Mnie się Eryk Kulm w tej roli nie podoba.
no właśnie, dlaczego ci się nie podoba Eryk Kulm?
Nie podoba mi się. Wydaje mi się bardzo taki jednowymiarowy i pastiszowy wręcz.
Mhm.
Znaczy, jak zacząłem oglądać ten film, to pomyślałem sobie, że mógłbym zatytułować jego recenzję Willy Wonka i fabryka oberków. Bo po prostu ten Chopin, wiesz, mi takiego Willy Wonkę tylko z trochę innymi rysami zaczął.
No to dosyć mocno. A to, że infantylny taki, że dziecinny, tak?
Tak, taki całkowicie nijaki po prostu.
Mhm.
Ja nie widzę tam żywego człowieka. Widzę cały czas tego chłopaka.
Ale Willy Wonka w filmach był jaki? Bardzo, bardzo jakiś, tak?
<laughs> Nie, chodzi mi o stopień pewnej pastiszowości, pewnej umowności, wiesz, że to jest...
<laughs> Johnny Depp go grał. No. Ja wiem, o czym mówisz. Wiem, o czym mówisz. Mhm.
Eryk Kulm nie gra Fryderyka Chopina. Eryk Kulm jest symbolem Fryderyka Chopina w filmie Chopin, Chopin.
No tak, to wiesz co, to tutaj trochę mnie też przekonujesz, tak? Że masz rację, że to jest symbol, tak? Tylko że ja do tej pory, wiesz, myślałem, jak obejrzałem ten film, że mam do czynienia z jakimś rodzajem symbolu, ale jednocześnie Widziałem gdzieś trochę tą ludzką stronę, może właśnie przez ułomność samego scenariusza, bo wiesz, często w tych filmach jak masz symbol, to przy tym symbolu jest jakiś patos, tak? Znaczy masz kogoś, kto ma deklaratywne pewne dialogi, a właśnie to jest tak dziwacznie zbudowana postać, że on nie jest symbolem patetycznym, nie?
A nie zauważyłeś, że Wiktor Metele, który gra Franciszka Lista, jest o wiele bardziej taką prawdziwą postacią od Chopina w tym filmie?
Mhm.
Że on jest ciekawszy, że on jest bardziej wielowymiarowy, że ta jego taka bezczelność, ta jego trochę właśnie bufonowatość, wiesz, ta jego buńczuczność, tej gwiazdy paryskich salonów, że to jest ciekawsze niż sam Chopin.
Mhm. Mhm. Tak, to trochę, wiesz, to jest, widzisz, bo to ja też znów będę się skupiał jednak na tym scenariuszu, tak?
Mhm.
Na scenariuszu, który jest dosyć dziwnie poszatkowany. Wszystkie elementy, które by w lepszy sposób budowały tą postać, czyli na przykład wszystko, co się dzieje w Hiszpanii, tak? Wszystko, co się dzieje na Wyspach Kanaryjskich, tak? Wszystko, co na Teneryfie. Wszystko, co się dzieje w tych miejscach, w których na przykład Chopin jest wyrzucany. Nie? Tam jest ten taki wątek, że on jako ten gruźlik, tak? Czy ten jakby ten na Majorce, przepraszam, tak.
Mhm. Czekaj, na Majorce, nie na Majorce, na Majorce.
Ja nawet jako dziecko odwiedziłem to miejsce na wakacjach, tak, na Majorce, przepraszam za pomyłkę.
Też tam byłem, też tam byłem.
I wiesz, i ten cały wątek, tak, który mógłby zbudować tą postać, czyli kogoś odrzuconego, tak, Chopina, który jest gwiazdą, jest celebrytą, no Chopin był celebrytą, tak, w takim wymiarze czysto takim dzisiejszym, on był celebrytą Paryża, tak, nie lubił tego.
Mhm. Ale nie lubił tego. Nie lubił tego, był zdecydowanie bardziej enigmatyczny i wyciszony.
Tak, był tym celebrytą, który odrzucał. Był jak Robert Redford, który się schował w górach Utah, świętej pamięci.
<laughs> No, jakbyś miał tyle ziemi, co Robert Redford, to też byś się tam schował.
Tak, tak.
No.
Ale wiesz, i zobacz, i teraz mamy tą Majorkę, mamy to odrzucenie jego i to nie wpływa aż tak bardzo na tą postać. Mamy tylko kilka scen pokazujących, że lokalna społeczność go nie chce i tyle.
Mhm.
I ja oczekiwałem, że zobaczymy jakąś zmianę w samym Chopinie, jakieś pęknięcie duszy. Boże, jak mnie nie chcą, ja jestem wielką gwiazdą, a mnie ktoś nie chce. I tego nie ma tutaj, wszystkiego.
Nie ma, ale paradoksalnie słabość kreacji Chopina, tego, że to jest właśnie symbol, a nie człowiek, odbywa się z korzyścią dla innych, bo film, tak jak życie, pustki nie znosi i wtedy, kiedy ktoś nie dowozi, to ktoś inny w jego miejsce wchodzi.
Mhm.
I mnie się w tym filmie paradoksalnie obok Franciszka Lista, czyli roli Wiktora Mytyle, najbardziej podobały postaci kobiece. Moim zdaniem postacie kobiece w tym filmie są w ogóle najfajniejsze.
Mhm.
Jest zestaw naprawdę niezłych, niezłych aktorek i właściwie na wszystkie się z wielką przyjemnością patrzy.
Mhm.
Niezależnie, czy to jest Josephine de Lavon, która gra George Sand, czy to jest Karolina Gruszka, wiesz, tam inne postacie, no, czy Maja Ostaszewska.
Mhm.
Bardzo dobrze się na to patrzy.
Tak. No Lambert Wilson też się pojawia tutaj tak trochę.
No, <laughs> królewska rola.
Tak. No królewska rola i królewska tak, obsada, tak, dzięki niemu.
Królewska rola. <laughs> Tak.
Widzisz, właśnie Cały problem recenzowania filmu Chopin, Chopin jest taki, że ani nie jestem w stanie go rozjeżdżać tutaj, bo nie uważam, że powinienem go rozjechać, ale nie mogę też go pochwalić za mocno.
Mhm.
I to jest dla mnie największy problem jako dla krytyka filmowego oceniać takie filmy.
Mhm.
I jestem zdumiony, że ten film tak bardzo jest nijaki, choć wiesz co, oglądając Eryka Kulma, on mi zapadnie w głowie jako Chopin. To znaczy ja w ogóle podejrzewam, że dopóki nie obejrzę, nie wiem, muszę sobie, wiesz, przypomnieć ten film Andrzeja Żuławskiego z 91 roku, tak.
Błękitna nota.
Muszę przypomnieć.
Znakomity film, ale nie wyprzedzaj polecajek.
Tak. A, aż tak.
<laughs> Tak.
Muszę sobie przypomnieć ten film, bo do tej pory, bo wiesz, dzięki tej roli, która jest dosyć wyrazista mimo tych wszystkich mielizn scenariuszowych, ten Kulm będzie mi się kojarzył jednak z Chopinem.
Mhm, mhm. No dobrze, no mnie się nie będzie kojarzył i szczerze mówiąc, tak patrzę,
No, ale to dobrze się nie będzie źle kojarzył. Po prostu się nie będzie kojarzył, nie?
po prostu szybko o tym zapomnę.
Tak.
No, jakbym miał nagrywać rolkę na TikToka, to bym powiedział, czy warto obejrzeć film Chopin, Chopin? Czy można? No można, ale po co? No, znaczy, no jestem okrutny, brutalny.
To jest recenzja brutalna. Jesteś brutalny po prostu.
W związku z tym, po tej bardzo krótkiej recenzji chciałem przejść do polecajek, tak, bo ja w związku z tym chciałem przypomnieć, że tak.
Polecane?
Mamy film, o którym już powiedziałeś, Jerzego Antczaka, czyli Chopin, Pragnienie Miłości.
Mhm.
To nie jest dobry film.
Mhm.
Ale szczerze mówiąc, warto sobie pewne rzeczy w tym filmie przypomnieć. Mamy taki zapomniany film, w którym Hugh Grant grał Chopina.
Tak.
To się nazywało Impromptu w oryginale, improwizacja zdaje się po polsku.
Tak. Tak, improwizacja.
Lekki, fajny, <laughs> naprawdę dobrze zrobiony film.
Tak.
Mamy legendarny hollywoodzki obraz z 1945 roku Charlesa Vidora, czyli A Song to Remember, Pamiętna pieśń.
Mhm.
Tam oczywiście z prawdziwą biografią, historią to nie ma zupełnie nic wspólnego, ale to był jeden z najlepszych filmów w Technikolorze.
Mamy Aleksandra Forda.
To jest bardzo ciekawa rzecz.
Mhm.
Jak ktoś ma parę funtów zbędnych, to gdzieś tam na brytyjskim Amazonie, czy gdzieś można sobie chyba za 10 funtów w serii Columbia Classic ten film kupić.
Mhm.
Ja to zrobiłem i nie żałuję, choć oczywiście jest to ramotka, ale naprawdę jest tam się czemu przyjrzeć. I Paul Muni też tam jest, więc to jest bardzo, bardzo ciekawe.
Tak.
Mamy wreszcie socjalistycznego gniota Aleksandra Forda, czyli Młodość Chopina.
Mhm. Tak.
No to, szanowni państwo, należy oglądać jako rzeczywiście komedię po latach, bo te opowieści tam o batorzonych chłopach i o tym, jak wszyscy czczą Joachima Lelewela i o tym, jak rewolucyjną postacią jest od urodzenia Fryderyk Chopin, wyczulony na krzywdę, wiesz, i tak dalej.
Tak.
To aż dziw, że go nie wpisali do serialu 1670, wiesz, tam.
Już wiedziałem, że to powiesz, wiedziałem, że to powiesz, ale mógłby z Kościuszko razem przyjechać jako tutaj robić tak, z przyszłości, nie?
<laughs> I tak dalej, tak? <laughs> Tak, robić film z kosem, tak.
Tak, z kosem.
No i mamy rzeczywiście, słuchaj, tego Żuławskiego, o którym ty wcześniej wspomniałeś. Słuchaj, to jest znakomity film.
Ja nie pamiętam tego filmu już zupełnie.
Błękitna nuta, znakomity film. Tam, słuchaj, to jest w ogóle jedna z ostatnich rol Romana Wilhelmiego, który tam się pojawia jako przybysz też z Polski.
Mhm.
Tam jest <laughs> przezabawna sylwetka Turgieniewa.
To nie jest, wiesz, co zrobił Żuławski mądrego? Zamiast opowiadać życiorys, skupił się na bardzo krótkim, wybranym fragmencie czasu, wiesz, i odnoszę wrażenie, że też dzięki temu, że Żuławski sam się czuł taki, wiesz, całe życie odrzucony, wykorzeniony na obczyźnie, wiesz, pozbawiony swojego kraju.
36 godzin życia. Mhm.
On zresztą o tym pisał nieraz, nie?
Mhm.
O tym właśnie, że on właściwie teraz on jest z Polski, ale nie jest z Polski.
Mhm.
On się w tej Polsce nie odnajduje, ale tam na obczyźnie też się zupełnie nie odnajduje.
Mhm.
I też chyba jako jedyny w tych wszystkich filmach oddał właśnie ten taki, to takie napięcie, które jest w artyście, wiesz, to takie, że od bardzo wysokiego do bardzo niskiego.
Mhm. Mhm.
To takie rozedrganie, wiesz,
Szczególnie w artyście, tak, rozdartym między dwoma krajami.
tak.
Ale widzisz, to jest też...
I to w Błękitnej Nucie jest. Ja też Państwu dopowiem, ten film jest zupełnie zapomniany. On się ukazał w Polsce na DVD i bez problemu za parę dych można sobie gdzieś tam na Allegro czy gdzieś ten film kupić.
Mhm.
Naprawdę warto. I tam mieliśmy Janusza Olejniczaka przede wszystkim.
Tak, Janusza Olejniczaka.
Tak.
Sophie Marceau też tam gra w ogóle, tak.
Tak, Sophie Marceau również.
Sophie Marceau też tam gra, zresztą partnerka, tak, wieloletnia Żuławskiego.
Tak. Żuławskiego wtedy.
Tak, może widzisz, bo może to jest też klucz, że filmy o takich postaciach jak Chopin powinien robić ktoś taki jak Żuławski. To znaczy, że w ogóle tacy reżyserzy powinni dotykać takich tematów, tak, że o tak wielkich artystach, którzy są symbolami i którzy mierzyli się już z tym za życia, tak, z tą taką wielkością, powinni robić artyści, którzy dokładnie wiedzą, jak to jest.
Ale też, którzy to rozdarcie w sobie noszą.
No dokładnie tak, no.
I teraz zobacz. Mamy na ekranach od jakiegoś czasu serię repremier tak zwanych.
Tak, tak.
Powracają znane filmy klasyka. Wrócił w tej oryginalnej wersji kinowy Amadeusz Milosza Formana do kin.
Past Perfect wprowadził go, tak.
Jest to po prostu coś nieprawdopodobnego. Cały czas jest to jeden z najlepszych kostiumowych filmów, jakie w życiu widziałem. Jest to jeden z najlepszych filmów o muzyce, jakie w życiu widziałem.
Mhm.
Ze wspaniałą muzyką Mozarta, z niesamowitymi rolami. Życiowa rola F. Murraya Abrahama, Toma Hulce'a też, tak.
No Toma Hulce'a też, życiowa, tak.
Nie wiem, ciekawa jest anegdota w takim filmie o kulisach kręcenia Amadeusza.
Mhm.
Miloš Forman opowiada, jak doszło do tego, że F. Murray Abraham został w ogóle zatrudniony do roli Salieriego.
Mhm.
To jest piękna rzecz, opowiem Państwu. Otóż F. Murray Abraham, który nie był specjalnie wtedy znanym aktorem, tak chodził na te przesłuchania,
Z człowieka z blizną był znany tylko długi, tak.
to przesłuchanie było jeszcze wcześniej, przed Człowiekiem z blizną.
Tak, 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 racja.
I on tak chodził na te przesłuchania, chodził, chodził i tak nie wiedział, czy go zatrudnią, czy nie. Tam w ogóle jakieś tysiące ludzi były przesłuchiwanych do Amadeusza.
Mhm.
I w pewnym momencie zdenerwowany dzwoni do reżysera i mówi, że no zdecydujcie się, czy ja mam tutaj grać, czy nie grać, bo ja mam inne propozycje i coś tam. I Forman wtedy powiedział do producenta, do Sola Zenca, mówi tak.
Mhm.
To jest idealny Salieri. Jemu się wydaje, że jest kimś więcej niż jest.
Tak, piękne.
<laughs> Powinniśmy go obsadzić w tej roli, nie?
Tak. Ale widzisz, z Amadeuszem też trochę jest tak, że to jest historia, no, wymyślona, nie? To znaczy cała ta...
Ale też ona jest mocna dlatego, że znajdujesz jakiś ciekawy punkt widzenia, który nie jest kartkowaniem stronic w Wikipedii.
Mhm. Dokładnie tak.
Znajdujesz jakiś uchwyt, przez który opowiadasz. Ten uchwyt znalazł Żuławski w Błękitnej Nucie.
Tak.
Ten uchwyt znalazł Forman w Amadeuszu. Tego uchwytu nie znalazł Michał Kwieciński w filmie Chopin, Chopin.
Bo bardzo możliwe, że Michał Kwieciński tak bardzo chciał opowiedzieć prawdziwą historię, że nie miał czego się złapać, tak? I dlatego zrobił...
A może zamiast prawdziwej historii my potrzebujemy pasjonującej historii? Może to jest odpowiedź na kłopot z tym filmem.
Właśnie to jest może ta odpowiedź. No ja jestem tutaj za młody, żeby obejrzeć sztukę, żeby obejrzeć to, co Roman Polański wystawił, kiedy wystawiał Amadeusza swojego, tak, kiedy zagrał sam Mozarta, ale myślę, że właśnie to jest też ta postać takiego formatu.
Mhm.
Znaczy Polański to jest też ktoś ze swoim rozdarciem, kto może opowiedzieć o drugim takim artyście. I może to jest to, może znaleźliśmy trochę klucz do tego, jak opowiedzieć o Chopinie, chociaż teraz po tym filmie pewnie kolejnego już nie będzie bardzo długo, ale może właśnie takie filmy nie powinny być oparte na faktach, tylko powinny być wariacją jakąś, tak?
No, wariacją i wariactwem. Ja chciałem, żeby ten film mnie poruszył, a ten film mnie po prostu nie poruszył.
No.
I jak coś człowieka nie poruszy, no to dyskusja na temat tego lepiej zrobione, gorzej nie zrobione, no gdzieś schodzi po prostu na drugi plan. I wydaje mi się, że to taka smutna chyba jest puenta do tych rozważań.
Dzisiaj taki bardzo smutny program, więc może Kosa nam zagra tutaj jakiś ten utwór kolejny na koniec, zrobimy klamrę jakąś.
<laughs> Wesołą piosenkę? Co nam zagra Kosa za wesołą piosenkę?
<laughs> Nie wiem, DJ Kosa, tak.
Ja też mogę coś puścić z DJ Kosa.
No nic, no musimy się pożegnać takim tonem z tym Chopinem, który jest, no tak, no wszyscy,
I like Chopin. Ale nie Chopin, Chopin.
jest okej, jest przeciętnie, no jest nudno z tym Chopinem, no i tyle. My też jesteśmy nudni, nie, ogólnie.
Niesłychanie.
O.
Kanał się zobaczy, na kanale się zobaczy, program się zobaczy, w programie się zobaczy my. Piotr Gociek?
Łukasz Adamski.
Do zobaczenia. Prosimy o lajki, prosimy o suby, prosimy o przekazanie innym informacji o tym, że czasem sobie tutaj gadamy na różne tematy.